Gdy dorastałem, rodzice w żaden sposób nie zdradzili się, że nie byłem dzieckiem ich marzeń. Jednak teraz szczerze opowiadają o emocjach, jakie towarzyszyły im po moim przyjściu na świat. Mama bała się, że nie będzie w stanie odpowiednio się mną zaopiekować. Tata nie widział dla mnie nadziei na szczęśliwą przyszłość. Uważał, że skoro nie mogę w pełni cieszyć się życiem i będę na zawsze skazany na pomoc innych ludzi, byłoby lepiej, gdyby Bóg zabrał mnie do siebie. Rodzice rozważali różne możliwości, w tym oddanie mnie do adopcji. Dziadkowie, zarówno jedni, jak i drudzy, zaproponowali, że chętnie mnie przyjmą i otoczą opieką. Jednak ostatecznie mama i tata odmówili. Uznali, że ta odpowiedzialność spoczywa na nich i że sami muszą wychować mnie najlepiej, jak potrafią. Postanowili zrobić wszystko, żeby zapewnić swojemu niepełnosprawnemu synowi normalne życie. Oboje są ludźmi silnej wiary, dlatego pocieszali się myślą, że Bóg musiał mieć jakiś szczególny cel, obdarzając ich takim dzieckiem. Niektóre rany goją się szybciej, gdy jesteśmy aktywni i nie stoimy w miejscu. Podobna zasada odnosi się także do życiowych przeciwności. Na przykład jeśli straciłeś pracę i nie jesteś w stanie opłacić rachunków, mimo wszystko nie odkładaj życia na później i nie skupiaj się na tym, jak niesprawiedliwie cię potraktowano. Spróbuj ruszyć z miejsca. Kto wie, może czeka na ciebie o wiele lepsza i ciekawsza praca. Trudności finansowe mogą zmotywować cię do poszukiwania pomysłowych rozwiązań, które pozwolą ci uzyskać stabilną sytuację materialną. Czasami po prostu nie masz wpływu na to, co się dzieje. Niektóre okoliczności nie wynikają wcale z twoich błędów i pozostają poza twoją kontrolą. Zawsze jednak masz pewien wybór. Możesz albo się poddać, albo z nadzieją walczyć o lepsze życie. Jeśli chcesz posłuchać mojej rady, pamiętaj, że nic nie dzieje się bez powodu i że ostatecznie z każdego doświadczenia może wypłynąć jakieś dobro. To był fragment książki Bez rąk, bez nóg, bez ograniczeń Nicka Vujicica. Ja nazywam się Karolina Zduńczyk, uczę języka angielskiego w Zespole Szkół Ponadpodstawowych w Sobolewie. Chciałam Was serdecznie zachęcić do czytania książek. Książki czasami dają nam odskocznię od otaczającej rzeczywistości, czasami możemy w nich znaleźć pocieszenie, czasami chwilę humoru, bądź powód do uśmiechu. Więc zachęcam Was serdecznie, warto czytać.